A więc dobra, cześć, jestem krodej, a dziś was witam na przeglądzie sklepu z 27 grudnia. A więc dobra, wróciły piłkary. To wszystkie są. Mają oczywiście one zbieranie numerek oraz kraj reprezentacji. No to też kilofy. Lotnia tak na bramkę. A tutaj fajna emotka podbijania. Dobra, mistrzyni Maki. Fajny skinek, tutaj fajny ma ten czarny skin, ten czarny styl. Skorpion, fajny spocony skin. Tutaj fajny kilofik. Dzikość, oczywiście, z wczoraj. O, Never Go Up, Pesosa ulubiona. A Adwisek pozdrawia odcinek czat. Jak coś, śpiewaj razem. I dalej są świąteczne skiny oczywiście. Co do jednego. Co polecam z tego sklepu, to na pewno piłkary. I to nabijana siekira jest spoko. Więc dobra, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, pamiętajcie zostawić suba oraz lajka. Więc dobra, ja już dziękuję za oglądanie, no i cześć.